Siema, z tej strony Fabian. Dzisiaj będziemy grać sobie w Dying Light dwa po długiej, długiej przerwie, moi drodzy, ale w końcu będziemy sobie w to grać. E, moi drodzy, ulepszyłem sobie sprzęt i nie powiem, że trochę to trwało, wiem, że gra wyszła trzy albo cztery miesiące temu. No ale wiecie, ulepszyłem sobie sprzęt i teraz możecie oglądać to bardzo, bardzo ładne, e, ładnie w moim wykonaniu, bo wcześniej mieliście czasami lagi, e, mało klatek i tak dalej. Teraz jest wszystko pięknie, gramy na najwyższych ustawieniach byczki, więc możemy na najwyższych się z tym, e, z rzeczami. Oczywiście mogę wam pokazać wysoka jakość i wysoka. Mogę ulepszyć co jeszcze e, na wyższą jakość, ultra siedzenie jakieś i tak dalej, ale moi drodzy, ja tego nie chcę, bo to tylko psuje trochę rozgrywkę, a no mało daje, więc no, więc na pewno tego bym nie chciał. E, jeszcze jedną rzecz zrobię sobie oczywiście, bo mm, jest też takie coś tutaj w grafice chyba, jak odległość pola widzenia. No tutaj będzie tak to wyglądało, no niestety, okej. Mamy, mamy trzydzieści sześćdziesiąt GeForce R T X, to będzie to ładnie wyglądało, no i co, moi drodzy. Skończyliśmy coś w tamtym odcinku, bo oglądałem. Tutaj z nimi nie będziemy gadać, ale wiem, że tu jeszcze coś było do wzięcia, jest, notka. Dobra. Eee, więc tu jeszcze coś wzięliśmy sobie. Coś sprawdzam, dlaczego tutaj tak to... Czekajcie, chłód, mm, dostępność to było, napisy, rozmiar średnie. No nie będzie średnia. Teraz zobaczmy, na przykład F jest rozmawiać, czy to jak na przykład zrobię sobie dostępność, zrobię sobie małe. Chyba to mi je zmienimy, zrobimy sobie, moi drodzy, tak jak było, czyli średnie. Dobra, idziemy po-, pogadać z Hakonem, ja się wyciszę, wysłuchajcie dialogu.
Nieźle. Gdzie jest kantyna?
W tamtą stronę, w centrum, za tymi zwałami chemii.
Ach, muszę tam pójść.
Słabo. Musiałbyś przejść przez tunel. Bronią go, jakby to był portal do jebanej Walhali. Mało kto się przedostanie.
To moja specjalność. Gdzie ten tunel?
Nie tak szybko, kowboju. Bez biomarkera nic nie zdziałasz. Jesteś zagrożeniem. A już wiesz, jak ludzie w Villedor reagują na zagrożenie.
Możesz mi pomóc? Wygląda na to, że dobrze znasz miasto.
Żyłem w tym mieście jeszcze zanim świat się rozpierdolił. A co do pomocy? Najpierw biomarker. Bez niego ani rusz. Skąd jesteś? Długo szedłeś?
Dwa tysiące kilometrów.
O, w mordę! Jakim cudem nikt cię nie zaraził?
A, proste, nie dałem się ugryźć.
Tu jest inaczej. Wszyscy są zakażeni. Drugie Haran. Villedor też odizolowali. Wznieśli mury. Zamknęli nas. I właśnie to nas uratowało.
Jak się dostaje biomarker?
A nie dostaje się. Chyba że ma się kontakty. Ja mam. Chodźmy. Przy okazji. Hakon.
Aiden.
Miło cię poznać. Witaj <laughs> w raju.
Dobra, moi drodzy, już ja się tylko wyciszyłem, byście po prostu e, słyszeli.
Tutaj.
Byście po prostu, wiecie, słyszeli gierkę. Ja muszę jeszcze sobie wam to dobra ściszyć. No i co, e, nie macie lagów już, moi drodzy. Bardzo ładnie gierka wygląda, wiecie, mam trzydzieści sześćdziesiąt kartę, na D L S S S gramy. Mam sto F P S-ów e, na pełnym ekranie, gram w oknie bez ramek z tego powodu, żeby
Ej, sprawny jesteś!
Wyłącz się w
e, widzieć podgląd na O B S-a, bo nie mam drugiego monitora.
Oddziały specjalne?
Przez siedem lat. Nawet polubiłem, ale mi przeszło. Za niesubordynację
Nie wiem, to też nie jest to za cicho trochę. Mam trochę podgłośnie lekko tak do o.
dostałem bilet i wyzerowanie konta.
O.
No i jeździłem taksówką.
Ała! To się nazywa upadek.
I przynajmniej dobrze zarobiłem. No, dawaj.
No i dupa. Spadliśmy niżej.
Jesteś słaby. Bez inhibitora długo nie pociągniesz.
Kiedy ostatnio go dostałem, chyba zrobiłem demolkę.
Tak jest za pierwszym razem. A potem jest już lepiej. Jeśli się przeżyje, rzecz jasna.
Czyli mogłem nie przeżyć?
Gdybyś go nie dostał, to tak czy siak byś umarł.
Dobra.
Dlaczego mi pomagasz?
Wiem, że ludzie na ogół boją się pielgrzymów. Ale jeden uratował mi życie.
Byłem pielgrzymem. Teraz jestem zainfekowany. To utrudnia podróżowanie.
No to zaczynasz od nowa, przyjacielu. Patrz na tę ruderę. Takie budy to skarbce. Czekają w nich niezłe fanty. Zajrzyj tam, ja poczekam.
Dobra. My będziemy sobie pogrywać, pamiętajcie, zostawcie lajka i suba, żeby dać mi znak, że mam nagrywać to. Lajka przede wszystkim, bo się spodoba oczywiście. Sorry, była taka moja przerwa, ale mój sprzęt tamten nie pozwalał mi na nagrywanie, e, w, wiecie, bez lagów wam, e, więc no, e, więc teraz, moi drodzy, mogę na to pozwolić, bo mam kompa fajnego.
Więc no teraz będzie więcej takich gierek, nawet będą różne gierki na kanale, takie z większymi wymaganiami. I nie, cyber, Cyberpunka nie będzie oczywiście, no po co Cyberpunk? Ale Dying Light dwa chciałem nagrać, zacząłem serię, więc warto ją skończyć. Trochę później, ale wiecie, mówię, sprzęt mi na to nie pozwalał. A teraz dzięki mojemu sprzętu e, łatwiej się oczywiście gra, ładniej grafika wygląda bardzo wysokich. E, no i oczywiście on nie laguje, to jest najważniejsze na nagraniu, nie? Więc pamiętajcie o lajku, jak wam się spodoba, to da mi motywację, żeby nagrywać tą gierkę, skończyć serię, e, ciąg dalej ciągnąć tą serię, no i suba dzwoneczkiem, będzie mi bardzo miło.
Po tym, jak zrzucili na nas chemię. Niektórzy wierzą, że opóźniają infekcje. Przesądy.
Czyli ty ich nie zbierasz?
Zbieram. Przesądni ludzie płacą za nie grubą kasę, a ja nigdy nie gardzę pieniędzmi. Jest jedna skrzynia, której sam szukam. Chodź, pokażę ci.
Dobra, coś tak się wyciszam, abyście posłyszeli dialog, bo... no bo czemu nie? Po to jest ta funkcja na O B S wyciszania, żeby się wyciszać. No więc ją sobie ustawiam. I tyle. Co mi się chyba zbagowało, bo mam klucz, którego nie powinienem mieć, no ale... A czy to nie pokazało? Nie no. A nie, on powinienem pokazywać, dobra. No nieważne. Hakon tu kurde skacze jak powalony, nie? Gdzie on jest?
No dawaj, dawaj. Stój!
Czyli macie tu armię?
Ach, stróżowie. Ludzi też tak traktują. Uważaj. To właśnie oni pilnują tunelu.
Będę ostrożny.
Tylko nie zawsze się da. S P przegina, a ludzie na bazarze mają już dość. Wystarczy jedna iskra, żeby spowodować wielkie boom.
Hej, idziemy? Chciałeś mi coś pokazać.
Tak, za mną.
Dobra, powinienem się wyciszyć. A więc już, już git. Są zombie. Pierwszy, ja jestem szybszy od Hakona. W, w, dobra, tu chyba na górę, co nie?
Już prawie.
Oby obyło się bez niespodzianek.
Ta tutaj. Dobra, jest ta skrzynia.
Ściemnia się. Zaraz będą się budzić. Szybko, otwieraj skrzynię.
Dobra, otwieram.
Dostaniesz za to biomarker. Kurwa. Szlak.
Chwila.
Nie, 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 zostaw. Jak zniszczysz zamek, wszystko szlak trafi.
Dostanę biomarker?
Skąd to masz? Znam to miasto jak własną kieszeń, a sprawnego sprzętu G R E nie widziałem od lat.
Szukam kogoś. Kogoś ważnego. A to powinno mi pomóc.
Ale skąd to masz?
Lepiej, żebyś nie wiedział. Uwierz.
Niech ci będzie. Ja pierdolę, zaspaliśmy. Plan B, spierdalamy. Aiden! Jesteś tam?
Jestem... Jest!
Znajdźmy lampę U V. Bazar. Damy radę. Za mną, chodź.
Dobra, tutaj widzę, że jest ten, dobra. Jakieś tam wskazówki, okej.
Są blisko. Dawaj.
Robi przewrót, ja nie mogę jeszcze. No to niezły. Żaba, kurde. Robi przewrót, a nie mogę robić przewrotu jeszcze.
Słyszysz to? Tam, w stronę światła. Już prawie jesteśmy. Jeszcze trochę.
Dobra.
Otwierać! Halo! Stój w świetle!
Hakon!
No dalej! Otwierać! Już!
Hakon, Wyjec idzie!
Biomarkery.
Nie ma czasu. Mamy tu wyjca.
Biomarkery.
Nie słyszałeś? Mamy...
Biomarkery, mówię.
Masz!
A on?
Jest ze mną.
Musi pokazać biomarker.
Wpuść nas chociaż do przedsionka.
Musi pokazać biomarker.
Co powiesz na elektronikę? Ty fiucie! Otwórz!
O! Ty jebany!
Woła swoich ziomków.
Lecimy do Kiliana! Nie ma czasu! Biegnij! Szybko! Zaraz nas dorwą! Nie odwracaj się! Biegnij! Szybciej!
Dobra.
Jest ich coraz więcej, Aiden.
Moje dialogi, jak są takie cutscenki, to się wyciszam. Dawaj, dawaj.
Już blisko! Tam będzie bezpiecznie. Kilian! To ja! Otwórz!
Nie lubią cię.
Kilian! Zajmij ich! Kilian! Kurwa! Kilian! Otwórz! Kilian! Żebyś się wyjebał na nią. Ech, ty chuju!
Się bijemy z lamusem. Z lamusami. Ja mam wrażenie, że za głośna jest ta gierka. Teraz jak te, które właśnie e, się skapłem, to za głośno to jest. Dobra. Na O B S wam też trochę... Dobra. Nara, chłopie. Nara.
Cholera, ile ich jest? O, udało się.
Nie sądzę. Nieszczęścia chodzą parami.
Paweł, otwórz te drzwi!
Staram się. Kilian! Wiem, że tam jesteś!
Chyba się udało.
To już wszyscy?
Chyba tak. Pomóż mi.
O, już kurwa boli.
<laughs> Ja pierdolę, Kilian! Było czekać jeszcze dłużej.
Wahałem się. Jednak wolę nie sprzątać twoich flaków nad ranem. A teraz poszli stąd.
Daj spokój. Przestań już zgrywać takiego fiuta. Popatrz.
Skąd ty to? Rzadka rzecz.
Jak nas nie wpuścisz, będzie jeszcze rzadsza.
A ten to kto?
Pielgrzym.
Jesteś tu nowy, co? Jak się tu dostałeś?
Wszystko ci powiem, tylko nas wpuść.
Raz czekałem na pielgrzyma. Miał za zadanie... A zresztą bez znaczenia. Co ty knujesz, Hakon, he?
Dałem mu inhibitor. Przeżył.
Oszalałeś?
Potrzebuję biomarkera.
Nie mam.
Bzdura.
Poważnie.
Pff, sukinsyn. Został szpital. Wolałem tego uniknąć.
Zawsze szukasz łatwiejszej opcji, co?
Wystarczy lampa U V.
Wrócę po ciebie, czekaj.
Hakon, dlaczego mu pomagasz?
Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz?
Ja? Tak. Ale ty chyba nie.
Odpocznij tu przy lampie. Nie słuchaj tego głąba.
Kretyn. Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz? Oczywiście, że to pamiętam, debilu. Pieprzony taryf.
Dobra.
Albo było to gorzej. Wszystko ci mogę zajmij się tym, bo
Teraz tak, miałem tutaj jeszcze jakieś, no to fajne kastenki. Dobra, cyk. Mm, co ja tu nowego mam wokół? A, jakąś buławę widzę. Jeszcze wskazówki mi dali, no to nieźle. Dobra.
życie byłoby łatwiejsze. Żadnych nocnych biega... Ale nie. Zachciało ci się. Wyższe cele, kurwa. Albo A mogłeś sobie gotować.
Długo już znacie się z Hakonem?
Zbyt długo.
Co miał na myśli, mówiąc, że pomagaliście ludziom?
Służyliśmy razem we specjalnej... A, mniejsza z tym, to stare dzieje.
Biomarkery. Dlaczego tak trudno je zdobyć?
Bo to skomplikowane urządzenia. A fabryki, które je produkowały, już od dawna nie istnieją. Biomarkery łączą się z krwią. Po połączeniu nie można wykorzystać ich ponownie. Bez nich infekcja rozwija się bez kontroli, jak to było w twoim przypadku. Dlatego ludzie płacą fortunę, żeby załatwić nowy. Oddają wszystkie pieniądze i kryształy. Na szczęście ja i Hakon znamy miejsce, gdzie można je wytwarzać.
To źle, że Hakon dał mi inhibitory?
Wielu ludzi od nich umiera. To silna substancja, nie dla każdego.
Ale ja przeżyłem.
Czasem się zdarza. Nie ekscytuj się, po prostu z nimi uważaj.
Gdzie mogę odpocząć?
Dopiero dotarłeś do miasta? Co cię tu sprowadza? To nie jest ziemia obiecana, wręcz przeciwnie.
Muszę się dostać do Rybiego Oka.
I Hakon ci w tym pomaga? Porządny z ciebie chłopak, ale coś ci powiem. Nie warto okazywać zaufania byle komu. Kurde, skąd wiesz, że możesz ufać mnie? Dobra, dość tej paplaniny. Idź spać. Do rana i tak nic nie zrobimy.
Dobra. E, dobrze, że on powiedział, że ten, że można, te inhibitory się łączą z krwią, bo bym tak to wzięło zombiaka, to nie, ale skoro im powiedział, że inhibitory się łączą z krwią, no to się jednak nie da, nie? E, zabrać zombiakom, nie? Bo tak na początku myślałem, że zabrać zombiakom, no ale niestety się nie da, skoro powiedział, że się łączą z krwią, nie? E, mogę tak naprawdę wywalić tą buławę już. Po co mi buławy? Mogę nawet tą wziąć sobie. E, dobra. Ja bym, drodzy, w tym miejscu zakończył e, naszą przygodę.
Nie jesteś senny?
Znaczy nie naszą przygodę, tylko tutaj po prostu bym na razie zakończył e, odcinek. Nie mogłem znaleźć słowa. Tylko szukam jeszcze, zanim przed zakończeniem odcinka, szukam właśnie pole widzenia. Zrobimy tak sobie na pięć pole widzenia. Czekajcie, pole widzenia to jest właśnie e, coś fajnego.
Dalej, dalej postać widzę i tak dalej, więc...
Boisz się tutaj zasnąć? Nie.
Cicho siedź. E, dobra. Mm. No więc co, to było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o lajku, jak wam się spodoba, bo to mi daje sygnał, żeby nagrywać tą serię dalej. No i suba z dzwoneczkiem, jak e, chcecie oczywiście. Znaczy, no więcej odcinków i tak dalej. Ale lajk obowiązkowy, jak wam się spodoba. No widzimy się w następnych odcinkach. Sorry, że nie było tak mówię długo tej serii, ale sprzęt nie pomagał mi e, na nagrywanie tego, więc musicie to zrozumieć. No i co, widzimy się w następnych odcinkach. Dawajcie lajki. E, no i co? Siema.